Ze mną Kuba Piątek. Kuba, jak oceniasz tą imprezę, bo na razie wielkie show przy Stadionie Narodowym.
Nie no, dzieje się, naprawdę jest mega ludzi, na szczęście pogoda też dopisała, także to wszystkie warunki sprzyjają. Widać, zainteresowanie motoryzacją w Polsce jest ogromne, także wielkie podziękowania dla grupy Orlen, super impreza, chyba wszystkim się podoba. Wszyscy widzę przyszli i kibicować, i zobaczyć nas, i fajne rozmowy i tak naprawdę kibice mogą zobaczyć, że jesteśmy normalnymi ludźmi.
Jak oceniasz sam pomysł zorganizowania tego właśnie tutaj na Stadionie Narodowym? Wiadomo, mieliśmy, no mówiąc żartobliwie, innych fajnych wydarzeń, było otwarcie Mistrzostw Świata w siatkówce teraz. Myślisz, że to może jeszcze bardziej pobudzić ludzi do tego, by kibicowali zawodnikom no, różnych dyscyplin motosportu?
Na pewno. No, mega popularyzacja tego sportu. Ja akurat tutaj jestem ze środowiskiem dakarowym bardziej powiązany, także jeszcze bardziej reklamujemy to wszystko. Też możemy przekazać naszą wiedzę, nauczyć kibiców, że jak się zachować w danych sytuacjach. Że nie jest tak, że my po prostu się ścigamy i teraz chcemy się pokazać, ale i propagujemy to dalej, żeby było jak najwięcej zawodników, jak najwięcej młodych ludzi, którzy też odkryją tą pasję i na tym nam zależy.
No właśnie, rajd Dakar, najtrudniejszy rajd na świecie. Powiedz mi, jak ciężko jest się do niego przygotować, no bo wielu ludzi słyszy w gazetach, słyszy w telewizji, no ciężko, najtrudniejszy rajd świata, ogromne problemy, wielka temperatura, ciężki teren, ale jak to wygląda od wewnątrz, od strony właśnie was kierowców?
No ja jeszcze nie miałem okazji jechać w Dakarze. Mam nadzieję, że to przede mną, ale startowałem już w kilku rundach Mistrzostw Świata. To naprawdę potrzebna jest żelazna kondycja. Jedziemy przez cały dzień w 40-stopniowym i większym upale. Organizm dostaje strasznie po tyłku, można powiedzieć tak. Dlatego no, przygotowania do Dakaru zaczynamy zaraz po Dakarze, więc w ten sposób.
Harówka cały rok tak naprawdę.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj możemy troszkę się wyluzować na takich eventach, jak jest tutaj, ale w ciągu tygodnia no, raczej można nas spotkać na stadionie czy na siłowni.
No właśnie, tutaj dużo osób zastanawia się, jak to jest, że mamy tyle talentów, jeśli chodzi o rajdy, o różnego rodzaju wyścigi, kiedy w Polsce tak naprawdę no, ciężko jest znaleźć warunki do tego, żeby trenować. Powiedz mi, jak to wygląda właśnie u ciebie, gdzie najczęściej trenujesz, jak to się w ogóle zaczęło, że postanowiłeś, pomyślałeś, że fajnie będzie właśnie robić to, co robisz.
Zaczęło się dość dawno, bo już w wieku 5 lat mój tata mnie zaszczepił tym, sam jeździł, kupił mi pierwszy motocykl. Ja sobie tak na początku jeździłem dość delikatnie, bardziej jako zabawa, później zacząłem to traktować już na profesjonalnie. No i w tym roku udało mi się No, dostać do Orlen Teamu. Także no, mega, mega jestem podekscytowany tym nowym wyzwaniem. No i tak.
I tyle. Dobrze, powiedz mi jeszcze na sam koniec, jak dzisiaj oceniasz całe to show, które nas czeka, więc Polska kontra reszta świata. Wygracie to?
<laughs> No na pewno z takim dopingiem tyle ludzi przyszło dopingować nas, Polaków. Nie ma szans, żebyśmy przegrali.
Super, dziękuję Ci bardzo i powodzenia.
Dzięki wielkie. Cześć, nazywam się Kuba Piątek. Pozdrawiam fanów portalu F1news.pl.